Dobra, hej, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym tym odcinku. I... I... I hajs z YouTube'a się zgadza, wszystko jest, nie? Potrzebuję teraz to. Dobra. Tego mi się nie chce sprawdzać. To. Matching data, baba wygląda tak samo. Baba. To jest git, to jest git. Mogę przepuścić. Tak. A nie, właśnie, nie sprawdziłem czegoś. Na czym Republia? Dobra, już mogę przepuścić. Dobra. I dobra. Ja, jak coś to możecie słychać szepty, ale mi, mój kolega mi pomaga. Jak coś, to muszę mówić głośniej.
Siemka!
I jak będziecie go słyszeć, to dobrze. Jak nie, to trudno.
Dobra, czyli będę mógł mówić normalnie.
No. Dobra, forever. Eee, aha, no zawsze już tu jest. Dobra, jest git. Eee, ty chyba nie jesteś gościem, co? Babą. Eee.
Czemu ludzie podają się za dziewczyny?
<laughs> Jak dokument. Gościu, który nie wygląda tak samo, ale ja nie mogę nic zrobić z tym. Także gościu, sorki.
Nie, po, nie pojedzie do Arystoczki.
Nie będziesz w Arstoczce.
Ale to takie piękne miasto.
A to takie piękne. Arstoczka jest taka piękna. Ale niestety nie mogę cię przepuścić. Paper, please. Sorry, nie mogę cię przepuścić.
Nie masz dokumentu, brat.
Nie masz dokumentu takiego drugiego. E, to, co po-, pokazało, to nie jest dokument pracy, bo dokument pracy jest...
Bullshit. <laughs>
Spra-, zapłaciłem dużo pieniędzy, widzicie? Wiedziałem, że to, tego nie przepuścić. Paper. Dobra, ten ma. To waży siedemdziesiąt dwa kilo, sto siedemdziesiąt dwa.
Jeśli facet jest z Aristoczki, to może mieć dokument.
Gość trochę inaczej wygląda. Sprawdzimy. Arstoczka.
A ty tam przeczytałeś, że goście z Aristoczki możesz ich przepuszczać, jeśli mają dokument ten? Taki właśnie ten?
Tak, jeśli mają dokument pracy.
No właśnie.
E, card, identity card. Dobra.
Czasem też sprawdzaj wzrost jego, bo czasem jak ja grałem, jak ja grałem wcześniej, to ten, to z, bo nie sprawdziłem dobrze ten.
Wiem. Mhm. Dobra, mogę przepuścić. A właśnie. Jeszcze chciałem coś sprawdzić. Nie, bo tego nie ma tutaj. Dobra, przepuszczam.
Jej.
Spróbuję nie dostać dzisiaj nic.
Ziom, pojedziesz do Aristoczki.
Glory to Arstotzka.
Jest, nie dostałem, nie dostałem. Bana. <laughs>
Ban. Nie ma tu banów, chłopie.
Ale grubas.
Y, to też wizyt.
Nie, dobra.
Matching data. Matching data, dobra. E, to baba.
Nie, nie, nie możesz przepuścić jej, bo tutaj jest y, data.
Czemu? A, no tak, data zła.
Nie.
Wypadł mi stąd.
Nie pojedziesz ty też do Arstotzki.
Sorry. Zrób sobie nową, nowy pas, czy jak to się tam nazywa.
Dokument pracy, dokument pracy.
Dokument to nie jest dokument pracy, to co innego.
A, no dobra, nie.
To jest e, entry permit. To jest, że możesz wejść do, do takie coś. Dobra. To jest git.
Beckham? Lol.
Republia. Boston to wiem.
To on nie... Czekaj, weź na dół trochę. Nie, dobra, zgadza się. Yy.
Zgadza się wszystko.
Dobra, zgadza. Trzeba uważnie patrzeć, bo wcześniej graliśmy na szybko.
No to ja dostawałem tyle tego, że nie wiadomo co.
No.
A teraz nic jeszcze prawie nie.
Całe, całe biurko było zapalone, tak nie miało, nie miało się skąd brać.
No bo ja, a raz tam, raz e, pierwsze zakończenie wam, na końcu gry wam pokażę wszystkie zakończenia. Dobra.
pięćdziesiąt pięć kilogramów. Dobrze wszystko. Będzie dobrze.
Arstotzka. Jest git. R. Także to jest to, to jest git.
Sprawdźcie, czy ma stopę. Sprawdzisz?
Czemu to jesteś taka krzywa i tu krzywa? Patrzcie, patrzcie na to. Tu jest, tu jest tako, a tu jest na drugą stronę, ale z czego.
Ona ma krzywy kręgosłup. Ona ma krzywy kręgosłup.
Dobra, e, data jest dobra.
Trzeba będzie kiedyś z kamerką nagrywać. Żeby ludzie widzieli twój ryj.
Dobra, jest.
A patrzcie, jaki ma krzywy. Na, na tych zdjęciach o taki krzywy ryj.
Dobra, muszę sobie ekran troszkę zniżyć.
Lol. Sam widziałeś, sam przyznaj.
Mhm, no, taki...
Eko. Taki.
O, dziadek nasz!
O! <gasps> Kolej!
Patrzcie, paszport przyniósł.
O ja jebie.
<laughs> Ten paszport.
<laughs>
E, sorry dziadek, ale ja ci dam nawet stampa, że nie możesz przejść.
No ale czemu mu tak brzydko to nakleiłeś? Trzeba zmieścić się w tą rameczkę.
Ale się nie da, bo ta rameczka jest zła.
Ale ona jest narysowana.
Za mało jest.
Wiesz, że to wszystko jest napisane jakimś walonym długopisem.
On to sam napisał chyba nawet. A zobaczcie, no.
A zdjęcie wziął, zrobił w jakimś automacie z cukierkami czy coś.
Zobaczcie, jeszcze krzywo ma, patrzcie. Tu ma taką.
Amazing da, dobra, spoko.
Dobra, daj na nie.
Nie!
Dobra, dam już na nie. Okej, okej. Okay.
I understand.
Rozumiem to, że polubiałeś mój paszport, tam pisało.
<laughs> Lol.
Szczegół.
Dobra.
Siema, typku.
Lecimy. Siema, siema.
Jesteś siom, ziomku.
Man, Arstotzka, dwadzieścia osiem, dziewięć, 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 zajebiście.
Masz tyle sztuczkę. Sprawdzę jakby co.
Jest w Arstotzce.
Jest git.
Czekaj, tylko jeszcze zobaczyć datę. dwudziesty czwarty, jedenasty.
Raczej nie poleci, co?
No muszę, muszę to naklikać, bo inaczej nie zadziała.
Naklikaj tego mu tak. Hu.
Musi tak być, że nawet nie widać tego.
Hu. Ja muszę tego hu. A czasem jak naci...
Dużo tylko rzecz.
Ja też grałem wcześniej, co nie?
No.
To jak naciśniesz dwa na to, to wtedy i tak ci, że nie możesz się zdecydować.
Mhm.
Nie masz paszportu, dawaj paszport, jeszcze raz to samo trzeba zrobić co z tamtym kolesiem wcześniej.
E, documents. Nie to.
Nie, to wcześniej było.
To było basic rules.
Rigon...
Um,
To, no, no, no. I zbiórka chyba.
nie, to paszport.
Mi się wydaje, że trzeba kliknąć na biurki. Jest właśnie. To już wiemy, jak to robić.
Co to jest paszport? Dajmy nie.
Nie.
Bo nie może być z tym, bo jak nie ma paszportu, nie możemy sprawdzić jej danych i wtedy nie może ten wróci jutro.
Tak. Może być przestępcą, która obrobiła bank.
No, może być przestępcą. Dobra, wszyscy są e, tak, no.
Cold. Hajs z YouTube'a się zgadza.
E, zarobiłem dzisiaj pięćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć, widzicie?
Pieniążki.
Teraz mi lepiej idzie niż wcześniej, pamiętasz?
Pieniążki. No, pamiętam. Czekaj, ile było wcześniej?
Wcześniej ja ledwo co zarabiałem.
Minus sto, minus sto, minus sto.
No, minus sto zrobiłem sobie.
No.
Pierwsze zakończenie zrobiłem to. Dobra, już jest trzeci dzień, który...
Ile jest dni?
E, chyba dwa miesiące jesteś tam.
Ile tutaj jest dni? Co?
No, ja zrobię sobie jakieś piętnaście odcinków z tego.
Ja jebie. I zaraz takie hajs z YouTube'a, kurde, się zgadza i takie, kurde, wiesz, taki pałac, kurde, koniec gry taki.
O. Err. Dobra.
Chyba do Aristoczki nie przepuszczamy teraz, tak?
Co?
Do Aristoczki nie przepuszczamy?
Prze-
Następną weź zobacz kartkę.
Nie, no następna kartka ci nic nie mówi.
A, chyba ten, musisz wszystko teraz sprawdzać.
Nie, musimy, musimy, możemy teraz ten, roz, ten, e, sprawy robić, dlaczego oni, co i tam, możemy się ich pytać, nie?
Wszystko sprawdzać. Dobra, um, to mi się źle, właśnie, bardzo pięknie, nie przepuszczamy.
To już widzę, że jest źle. Check again. Detain.
Zabieramy, kurde, kurde, do więzienia, do pudła idzie.
Zabieramy panią.
Ku, ku, tam co?
To are you doing? Co robisz? Dobra, nie wiem, gdzie oni ją zabierają, ale leci.
Oni, oni chcą tam, dawaj, ciśniesz.
Bierzemy kogoś następnego, to ten.
Jeśli, nie wiem, czy to ten dzień pamiętasz, jak Eko, co tam było?
No.
O, <laughs> pokażemy widzom.
Nie wiem może. Err, dobra. General map.
Kolechia na samej górze.
Kolechia. Kolechia, takie. Yeah, chill.
Dobra, to teraz patrzymy dziesiąty.
Dobra. To sprawdzimy od razu.
Jest dobrze,
Matching data. Ale nie możesz przejść, sorry.
nie możesz przejść, bo nie ma z własnego tego, tego, no właśnie, dziesiąty, a jest dwudziesty siódmy.
Bo tutaj piszę. No.
Kobieto, do banku nowy, nowy ba...
Kobieto, sprawdź, sprawdź na swój, który jest dzień.
No. No właśnie.
O, paper please.
Paper please. To sam, ta, ten sam koleś.
Znowu ten sam typek.
Ej, to nie jest ten sam.
Jest ten sam.
Nie.
Tak.
Weź sprawdź.
A nie, dobra. Lol. Patrz, jak dziwnie wygląda.
No wiem, trochę inaczej.
Lol.
Dobra, enter by.
Dobra.
Może wejść.
dwudziesty szósty. Nie może we...
Um, może wejść.
A nie może być, sorry. Nie, bo sorry, się nie zobaczyłem.
czternaście dni. Um,
Kod zobacz. Właśnie. I chyba inaczej się nazywa.
muszę jeszcze zobaczyć, kiedy.
Inaczej się chyba nazywa też.
Nie, to jest dobrze.
Nie, dobrze jest, sorry.
Ale muszę sprawdzić.
Belgia. Belgia chyba. Czy coś innego.
Belgia. Er,
Balia?
Republia.
O, sorry.
Er, dobra.
Dobra, bo spisałeś bus.
Chyba sobie wyrobił nowy paszport, czy co tam by potrzebował.
Ty no? Bo przecież wcześniej ty tego gościa, pamiętasz?
Dobra. Tak.
Eko musi się zastanowić, czy go przepuścić.
No, myślałem, bo, ina- bo mógłbym dostać mandat, nie?
Bo mandat, mandat, kurde.
Ale wolałem, ja że go przepuściłem.
Ta wiadomo, że przejdzie pewnie.
Po prostu wizytuję.
jedenasty, dwunasty, dwunasty, dobrze. Oczywiście.
Dobra. To sprawdzę sobie od razu zdjęcie.
Matching that. Jest, dobrze.
Matching data.
Teraz sprawdzamy adres zamieszkania Republia i taki zamieszkania.
Data. Republia.
Lis jest, dobrze, zajebiście.
Dobra, jest git. Ale nie możesz wejść.
Dobra, jest ważne, leci do kurde, leci do Aristoczki.
Chodzisz do rzeczki.
Dobrze. Dziękujemy za zakupy w sieci Tesco.
Kurde, nie sprawdziłem. Mogłem dostać mandat.
Czekaj.
Chyba nie. Nie, jednak nie dostałem go.
Nie dostaniesz. Eko. Za, nie powinieneś siedzieć na YouTubie, powinieneś iść jako ten, jako sprawdzacz. Taki.
Ja, bo mi się chciało.
No jakby ci się chciało, to byś mógł.
Jakby dobra, dobry hejs był.
Hajs był. Jest dobrze.
Matching data.
To teraz zobacz, czy się dobrze nazywa.
E, nazywa się dobrze.
Well, dobra, teraz
Skąd ja? United Federation.
takie Stany, podobne do Stanów Zjednoczonych. Coś
Stany Zjednoczone to chyba są nawet.
z hitu.
Dobra, to jest dobrze. Ale możesz wejść. Nie, dobra, już wszystko mamy.
Wszystko możesz wejść. Witamy w Aristoczce.
Dobra, witamy w Arstotzce. Dużo ludzi.
Tylko nie mandat, nie mandat.
Nie będzie mandatu.
Bo on zawsze, jak klikniesz o to, co nie?
Mandatu.
To doda- dostajesz po tym, znowu w tym, w tym coś tam.
No to potem tutaj dopiero. To mamy poza pierwsze matching data.
Dobra, jest pierwsze. zero siedem dwanaście. Dobra, zajebiście.
Aha. Yy, dobra, może wejść z tego co wiem.
Kich. Dobra, teraz sprawdź jeszcze zamieszkanie w Ko... Kich coś tam.
United Federation.
Jesteś. Jest dobrze. Dobrze jest.
Możesz wejść do Aristoczki.
Ona się nazywa Maciek?
Macek.
Macek. Lol, dziwne imię dla dziewczyny.
Daniela. Macek Daniela. A to jest jakiś... Skąd on jest? No w ogóle jest, jest nie wiadomo skąd.
Lol. Niga, kurde.
No i jedziemy, wiedziemy. Jedziemy, zaraz kończymy odcinek, ale to jest czego?
Drugi odcinek taki bardziej wesoły jest, jak mi się...
Nie wiem, bitch, please.
Dobra, gramy. On, je, on jest babą!
Dobra.
On jest babą!
Eee, on jest babą? Jesteś pewny?
Uff. Nie, taki grubas i taki baba. Dobra, nie ma, nie przepuszczamy cię.
Bo, e, dlaczego pytam? E, dlatego, bo tak piszę tu. I cię nie przypuszczę, bo chyba nie jesteś.
Ziomeczku, ziomeczku, idź owalać, idź owalać sądów, kurde, a nie mnie, kurde, na następnym razem.
Idź, idź sobie wyrób nowy paszport.
Nie. Czekacie dziesięć, dziesięć, sto funtów.
Nie.
Nie, sto funtów?
Nie wiem ile to.
dziesięć, dziesięć złotych? Na nowy? Tak, czy czek-, czekać trzeba tylko.
Czekaj, to jest typek?
Man.
Matching data.
czternasty, dwunasty, dobrze. Sprawdzamy kody. Matching data.
Dobra, jest. Y, dobra, teraz sprawdzamy tylko Argentina. Y, a, ju.
Jest. My trochę to wgra-, wgraliśmy, to już niektóre miasta pamiętamy, gdzie co jest, nie?
No, niektóre już pamiętamy, więc...
No.
Thank you so much. Please. Go to... Aha, ona jest poz... Zanim jego jest bab... e, jego żona. I z tego co wiem, jej nie przepuszczamy.
No, bo nie ma...
Tego.
Nie.
Czekaj, spytam się pierw za to. O, dobra. E, basic rules. E, mm, czekaj, skąd ona jest? Nie jest to.
Do Argentyny.
Quest. Dobra, entry permit. Um, dobra, to będzie zabita, babo, bo ja ci...
Przepuszczamy. LOL! Ostempelował!
<laughs> Jeszcze to wyszło, lol.
A, jaki lol! Jaki lol!
Wyszło, dlaczego?
Jaki lol!
Bo nie masz, babo, entry passa. Ja cię nie mogę wtedy przepuścić. Bo ten troszkę dłuższy będzie, o pięć minut.
Ziomuś, ziomuś, żoneczka będzie spóźniona.
Ten dzień skończymy i tyle.
To nie jest ten sam koleś, kuź.
Rrr, ziomek, to jesteś ty?
No właśnie.
No właśnie. Teraz ten.
Stempeli od razu wiadomo, że to nie będzie, kurde.
Fingerprint. Masz to.
No właśnie.
Mi to wydrukują zaraz, patrzcie.
Dobrze, patrzymy.
Wydrukowali mi te. I sprawdzamy.
Raczej mi się wydaje, że to nie jest ten sam koleś, a dobie.
To nie jest ten sam koleś, zobaczcie na to i na to i na to i na to.
Lol, dobra, dobra.
Rrr, nie to chciałem. Chciałem dać tu. Ten to dać tu.
A słyszałem, że tutaj nawet prezydent może być jako sprawdzony.
Nie.
A jak z prezydentem nie puścisz, to oblewasz i nie możesz ten.
Nie wiem. Nie dostałem żadnego. O, wszyscy są okej nawet. Wow.
Wszyscy zdrowi!
To ja, to ja ich nie ogrzeję. <laughs> <laughs> Będę chamski i zero...
Marcel, stać się na obudowę do komputera.
Chłopie, na komputer se tu zbieram, nie?
No.
Dobra, także witam już was w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, hej, łapkujcie, subskrybujcie, na razie.